Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
Tego dnia i tego poranka nie możemy rozpocząć inaczej jak z panią Joanną Białobrzeską, pedagogiem, nauczycielką, założycielką szkoły, a także autorką książek dla najmłodszych. Dzień dobry.
Witam serdecznie, dzień dobry.
Czy w takie dni jak dzisiaj zamienia się pani w małą dziewczynkę, wracając myślami do swojego dzieciństwa?
Ja staram się w każdym, każdego dnia zamieniać małą dziewczynkę i wracać do swojego dzieciństwa, bo inaczej bardzo trudno byłoby mi pracować z dziećmi i być razem z nimi.
Jaki najlepszy prezent w dzisiejszym świecie rodzice mogą podarować swojemu dziecku?
Czas. Czas, który im poświęcą i będą razem z nimi razem. To jest najpiękniejszy prezent, który zaowocuje w przyszłości. Dzieci najbardziej potrzebują czasu i bycia razem z rodzicami.
A czy dzisiaj rodzicom brakuje tego czasu?
Niestety dzisiaj rodzicom brakuje czasu, są zagubieni, zapracowani, widać też niestety troszeczkę sfrustrowani, więc brakuje im tego czasu na to, żeby być razem z dziećmi.
A jakie są złote zasady mówiące o tym, jak wychowywać dziecko, by było szczęśliwe nie tylko od święta? Czy w ogóle są takie zasady?
Myślę, że najlepiej jakby kiedyś ktoś w przyszłości wymyślił taką tabletkę, wie pani, tabletkę, w której, którą się połyka i się wie, jak się wychowuje dzieci. To jest bardzo trudno. Oczywiście najtrudniej jest wychować dziecko, natomiast są pewne zasady. Oczywiście na pewno to jest, tak jak powiedziałam, trzeba być razem z nimi, poświęcać im wiele czasu, ale trzeba ustalić z nimi pewne właśnie takie zasady, czyli e, żebyśmy, żebyśmy byli, no niestety, ale też wymagającymi rodzicami, mądrymi rodzicami, żebyśmy byli konsekwentni, żebyśmy, żebyśmy uczyli ich samodzielności, żebyśmy uczyli ich e, takiego współpracy, żebyśmy uczyli ich odpowiedzialności. I szczególnie w dzisiejszych czasach bolączką, no myślę sobie rodziców, a no, to widać po dzieciach, jest brak takiej właśnie samodzielności, tego uczenia, że one no, muszą się troszkę przewrócić. Jest takie polskie powiedzenie, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz. Natomiast rodzice strasznie boją się, żeby to dziecko się przewróciło i stąd bardzo trudno mu nauczyć się bycia potem w przyszłym świecie jako dorosły już człowiek.
Czy nie odnosi pani wrażenia, że w dzisiejszym świecie rodzic wymagający, tak jak pani już wspomniała, to rodzic zły?
Nie, no tak, tak, oczywiście rodzic tak jest też traktowany, że za bardzo, generalnie bardzo w dzisiejszych czasach unika się takiego, bym to nazwała, dyskomfortu u dziecka, żeby dziecko się nie przemęczyło, żeby dziecku nie zrobiło się smutno, żeby nie było mu przykro, żeby nikt mu nie dokuczył, żeby, no po prostu to są te dzieci tak zwane płatki śniegu. I rodzice boją się takiego wymagania, bo wydaje im się, że wtedy będą no, takimi rodzicami ostrymi, no takimi nie do końca fajnymi rodzicami, tak?
Ale właśnie, czy te dzieci jak płatki śniegu, jak pani to porównała, to droga do sukcesu?
No niestety, jak sam płatek śniegu, prawda, przyjdzie trochę słońca i ten płatek się rozpuści i to jest bardzo widoczne. Ja zajmuję, pracuję z dziećmi od prawie, no ponad trzydzieści lat. Mam, e, obserwuję swoje dzieci, tak zwane swoje, jak idą do przedszkola, mają trzy lata, potem widzę, jak są w ósmej klasie, widzę cały taki proces wychowywania ich na takie płatki śniegu, tak jak one sobie potem nie radzą w tych swoich, w tym swoim świecie, w którym muszą żyć, nie radzą sobie w grupie z dziećmi, nie radzą sobie z rozwiązywaniem problemów. Coraz więcej jest w tej chwili depresji u dzieci. To właśnie wynika z tego, że dziecko, problemy zawsze są w życiu i to rodzice muszą zrozumieć. Dzieci muszą się zetknąć z problemami i z takimi trudnymi sytuacjami, w których no same powinny, oczywiście tam rodzic z tyłu pomaga, ale same powinny e, umieć rozwiązywać takie problemy, takie konflikty, bo życie no niestety czeka ich takie, jakie jest, no, na pewno pełno konfliktów i problemów je czeka. Więc mogłyby się tego nauczyć, żeby im rodzice w tym oczywiście pomogli.
A oprócz tego, co sprawia, że dzisiaj dzieci mierzą się z coraz większymi problemami, czy to natury duchowej, czy psychologicznej, tak jak pani wspomniała?
Na pewno też natury i duchowej. No, ja jestem osobą wierzącą i uważam, że odejście od, od Boga, od praw takich wiary, no, jest bardzo widoczne w zachowaniu dzieci. No, trzeba się czegoś trzymać, prawda, w życiu. Trzeba mieć taki fundament, te wszystkie prawdy, ta, ta, dlatego też dzieci, no niestety unikają tego, one mają z tym ogromny problem, jest coraz więcej anoreksji, bulimii, dzieci się tną i to właśnie stąd, że one są bardzo zagubione. Jest, jest piękne takie chyba w Księdze Psalmów, gdy nie ma widzenia, naród się psuje. Czyli gdy nie ma widzenia w rodzinie, nie ma tej opoki, tego takiego wsparcia, no to dziecko jest po prostu zagubione i próbuje, no próbuje w jakiś sposób krzyczeć, chociaż zobaczcie, zauważcie mnie, chociaż przez to, że na przykład są te próby cięcia, czy jakieś próby takie, nawet próby samobójcze u małych, u małych dzieci, więc ta duchowość, te gry, inter, gry, komputer, filmy, no to wszystko no niestety bardzo mocno wpływa na psychę, psychikę dzieci, na to, że no nie możesz sobie wszystkiego wyczarować w życiu, prawda, tak jak jest w większości filmów, książek, że sobie możesz coś wyczarować i to jest wszystko super. No życie takie nie jest, więc na pewno ta kwestia duchowa jest bardzo też u dzieci widoczna.
Wychowanie dziecka to sztuka niełatwa, tak jak słyszymy. Bywają problemy, tak jak w życiu, ale czy zachowanie dziecka nie odzwierciedla tego, co dzieje się w domu i jakie emocje towarzyszą rodzicom? Że dzieci szukają tego ujścia.
O, czy...
Oczywiście zawsze tak, no, no, no to musimy sobie jako rodzice zdać z tego sprawę, że dziecko w bardzo wielu procentach, ja nie wiem, nawet powiedziała w stu, to jest obraz tego, co dzieje się w jego domu. W momencie, kiedy dzieci widzą, no w tej chwili jest bardzo dużo rozwodów. Ja obserwuję dzieci zagubione, smutne, sfrustrowane kłótniami w domu, rozwodami i dzieci, które są w tych rodzinach patchworkowych, gdzie nie mogą się odnaleźć, gdzie idą do taty, tata już ma nową żonę, żona ma już poprzednie dzieci, teraz ma z nim dziecko i odwrotnie. Naprawdę te dzieci, ja bardzo tym dzieciom współczuję. One są no, w tym wszystkim pośrodku i nie rozumieją, dlaczego tak to życie dla nich ma wyglądać. Mama się jakoś tam ustawia, tata się jakoś ustawia, a gdzie w tym wszystkim jest miejsce dla mnie? I to jest no, bardzo widoczne potem w zachowaniu tych dzieci.
Nie bez powodu o to zapytałam, bo czasami słyszymy, ale moje dziecko jest niegrzeczne. Ale z czegoś takie zachowanie musi wynikać.
Oczywiście dzieci rodzą się <laughs> grzeczne i są grzeczne na początku. Potem wynika to właśnie z tego, że nie mamy dla nich czasu, nie stawiamy wymagań, nie jesteśmy konsekwentni, bądź właśnie w domu naszym dzieją się takie rzeczy, a nie inne, kiedy jesteśmy sfrustrowani, kłócimy się i to dziecko też patrzy na nas. No my jesteśmy lustrem, dziecko w nas jest patrzone, więc tak się będzie zachowywało, jak my, jak my też się zachowujemy i, i mu nie pomagamy. Więc ta niegrzeczność też jest bardzo widoczna, ale mm, jakby pomijam tę kwestię rozwodów rodzin patchworkowych, bo to jest, nie osądzam, nie oceniam, ludzie mają swoje życie, różnie to wygląda. To jest na pewno trzeba wziąć pod uwagę, że to dziecko nie przechodzi obok tego obojętnie. Natomiast dzieci też niegrzeczne są z tego powodu, że im się na wszystko pozwala. Na wszystko. I bardzo pięknie one modelują swoich rodziców, a nie rodzice te dzieci. I ja obserwuję to w szkole czy przedszkolu, że na terenie szkoły, przedszkola dzieci się zachowują fantastycznie, są koleżeńskie, wydaje się nawet tak dobrze, dobrze jakoś wychowane. W momencie, jak wchodzi tata czy mama, zaczyna się zupełnie inna historia, rzucanie plecakiem, ty masz to dźwigać, bardzo nieładne odpowiedzi. No tak, tak, to tak jest, no to jest owoc, owoc naszego wychowania. Natomiast na pewno musimy <laughs> wiedzieć, żebyśmy się nie frustrowali, bo dzisiaj Dzień Dziecka i rodzice pomyślą, Boże, co my jesteśmy. Zawsze jest rozwiązanie, czyli zawsze wszystko można naprawiać, tak? To nie jest tak, że rodzic nie ma rodziców idealnych. Nie ma, po prostu tylko chodzi o to, żebyśmy znali drogę, którą powinniśmy pójść, widzieli. Jest piękne powiedzenie Korczaka, dziecko jest jutrem, jutrem. Czyli dzisiaj rodzic musi sobie zdać sprawę w Dniu Dziecka, że ich ukochany synek, ukochana córeczka prędzej czy później wyjdą z domu. Więc co chce włożyć im, nie wiem, ja to nazywam do ich życiowej walizki. Jacy oni mają być? Nie dzisiaj, tylko jutro, jak wyjdą już jako osoby w miarę dorosłe z tego domu.
Pani Joanno, a czy rodzice umieją okazywać emocje i mówić swoim dzieciom na przykład kocham cię?
No właśnie, no są tacy, którzy, którzy mówią, nie można powiedzieć, że nadto mówi się, że cię kocham, bo to jest super, ale są tacy, którzy jakoś jakby to bardzo dużo kosztowało i nie potrafią wyrażać emocji, takich, nie potrafią wyrażać radości, nie potrafią się wygłupiać z tymi dziećmi, ale to też wynika z tego, że ci rodzice nie zostali tego nauczeni. Oni po prostu w domu nie słyszeli, mama nie przytulała, tata nie przytulał i oni no, no, często są tego pozbawieni, im jest bardzo trudno, więc to jest troszkę takie koło zamknięte, że rodzic, który nie mówi kocham cię, nie przytuli, nie uśmiechnie się, nie ten, no tego nie dostał od swoich rodziców.
Zatem wyrażajmy emocje, bo to one są kluczem do sukcesu, do szczęśliwego dzieciństwa, a później w konsekwencji do dorosłego życia. Bardzo dziękuję. Joanna Białobrzeska, pedagog, nauczycielka, autorka książek dla najmłodszych, była naszym gościem w poranku siódma dziewiąta.
Dziękuję bardzo.
Życzymy takich niezmiernych pokładów mm, dziecięcości w tym wyjątkowym dniu.
Tak, pozdrawiam wszystkich rodziców, no i oczywiście dzieci.
Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.